Witōm was piyknie. Dzisio wōm wyrzōndzym ô piōntku 13. Jak mocie radzi to moji drzistani, to mi dejcie palec do wyrchu, a subskrybujcie mōj kanał. Bydym rod. Dziynkujym piyknie. Był na dziedzinie jedyn chłop, co przeôgrōmnie wierził w przesōndy. Mioł na miano Francek, a było mu 40 rokōw. Był nejmłodszy z rodzyństwa, a zōstoł sōm w chałpie z matkōm, co sie ô niego furt starała. Robił we werku, we Trzyńcu, robotã mioł fajnōm, a wiela sie niy urobił. Z wypłaty tyż poradził jakisi grejcar do fusekle styrczyć. Gany mu niy było. Babōm sie ganc podoboł. Yny jego matka go chciała mieć przi sobie, bo sie boła, że zōstanie sama. Tōż robiła wszysko, coby sie niy ôżynił. Ôd małego mu prawiła, że baji jak czorny kocur mu przeleci przez cestã, to sie musi wrōcić. Francek jeździł do roboty na kole. Tōż wiela razy do chałpy przijechoł aż wieczōr, bo miasto cesarskōm cestōm jechoł skryz kocura miedzōm przez las, przez trzi dziedziny. Baji jak prziniōs butki, co mu sprawił szewiec Badura, to nigdy ich niy kłod na stōł, bo hned matka groziła palcym, że go bydōm ciść w nortach. Jak pospołu wilijowała cało familija, to Francek choćby sie mioł pojscać, niy stanōł piyrszy ze stołka. Jak sie dostoł do szpitola, bo dostoł bruch, to jak z niego wyszoł, żodnymu niy podowoł rynki, bo matka mu przikozała, że tak mo robić. Potym sie dozwiedzioł, że kōmu by rynki podoł, tyn bydzie nimocny, a dostanie sie do szpitola. Jak Franckowi zazwōniło w lewym uchu, to wiedzioł, że gdosi mu rzeknie jakōmsik dobrōm nowinã. A jak mu zwōniło w lewym uchu, to złōm. Nejgorszy było, jak umrził starzik, bo matka kozała pozasłaniać wszyski ôkna a zdrzadła, coby sie jej foter w żodnym niy przeglōndnył, a hned mu aji ôczy kozała zawrzić, coby nastympnego umrzika niy uwidzioł. W piątek 13 ani synek, ani matka niy wylazowali z chałpy, bo przeca cosik sie złego stanie. Francek tego dnia se dycki broł urlaub. Tōż tak przez roki Francek se z matkōm żyli w małej chałpie pod kopcym. W kierysi piątek, jako dycki, mama synka wyrychtowała do roboty. Wraziła mu do taszki kōnsek syra a chlyb. A chłop pozwyrtoł na kole na szychtã. <clears throat> Ta szychta wartko przeszła, bo tego dnia majster prawił chłopōm, że skyrz awaryje muszōm rychli skōńczyć. Była ganc 1, kiej Francek wyloz z roboty, a dostoł głōd. Tōż poszoł do baru. Kozoł se polywkã za 13 złotych. Zjod jōm, gymbã utrził, a mioł wyńść. Yny paniczka, <clears throat> co mu polywkã dała na stōł, przileciała, że zapłacił za kupa, a ôna mu źle wydała.
Była to Hanka, kierej chłopa zabiło na szachcie porã rokōw tymu. Baba, jak sie patrzi, wdowa z dwōjkōm dziecek. Spodobała sie mu, tymu Franckowi, tōż jōm pozwoł na kawã w pyndziałek. Jak jechoł na kole z roboty, a bōł przi chałpie, to mu keta spadła, a musioł koło zakludzić do Hyńka. Hyniek se kozoł 13 złotych. Jak już ôbiadwoł, to powyrzōndzoł matce wszystko, co sie mu dzisio przitrefiło. Ôna yny rynce złożyła, a podziwała sie do kalyndorza, że dzisiej je 13, a ôna zapōmniała kartkã z jednym miesiōncym utargać. Tōż straszne nieszczyńści. Matka mu zakozała iść wszyndzi tam, kany była trzinŏstka. Ale w pyndziałek chłopu sie zachciało polywki, a Hankã przeca pozwoł na kawã. Paniczka z nim poszła, a ôkozało sie, że je urodzōno 13, że mo synka, co mu je 13 rokōw, a że jakosik ta trzinŏstka sie dzierży tej Hanki. Francek sie ganc wylynkoł, ale Hanka sie mu podobała. Minōł rok, a tych polywek a kaw chłop zjod a wypił tela, że matce Hankã, swojōm galankã, przikludził pokozać, no a z niōm <clears throat> dwoje dziecek. Starce ze zaczōntku zabyło słabo, ale potym isto zrozumiała, że już nic niy zrobi z tym swojim synkiym, że przeca sie musi ôżynić. Ślub bōł 13 w piōntek, ale matka Francka ô tym ani niy wiedziała, bo zaś wytargała z kalyndorza jednōm kartkã. Hanka z dzieckami sie skludziła do Francka. Za rok sie im urodziła dziołuszka, a za 3 roki chłapieczek. Matka umrziła 13 w piōntek, ale niż jōm świynty Pieter zakludził do nieba, to ji pogroził palcym, bo chciała wlyźć przez 12. bramã. Roztōmili, mocie taki dwa ôbrozki po ôbydwu strōnach. Jak mocie radzi to moji wyrzōndzani, to mi dejcie, to subskrybujcie mōj kanał, a z drugij strōny mocie film, co sie wōm może spodobać. Dziynkujym piyknie.